Budowa domu z D G House. Budowę zaczynamy od wytyczenia budynku przez geodetę. Następnie ściągamy warstwę nienośną gruntu i w przygotowanym wykopie wykonujemy podbudowę z kruszywa. Na warstwie chudego betonu układamy zbrojenie zgodnie z projektem i zalewamy płytę fundamentową. Po osiągnięciu przez beton odpowiedniej wytrzymałości rozpoczynamy montaż ścian keramzytowych i stropu. Dzięki tej technologii bezpośrednio po zakończonym montażu możemy przystąpić do prac dekarskich. Stolarkę okienną montujemy tuż po wykonaniu pokrycia dachu. Równolegle przystępujemy do prac elewacyjnych oraz instalacji wewnętrznych, elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej i centralnego ogrzewania. Po ułożeniu ogrzewania podłogowego wykonujemy wylewki i montujemy drzwi zewnętrzne. Ostatnim etapem prac jest wykończenie ścian gładziami oraz montaż płyt gipsowo-kartonowych. Cały proces budowy do stanu deweloperskiego w zależności od projektu to około sześć miesięcy. Przekazujemy dokumenty związane z budową i pozostajemy w kontakcie. D G House. Zbudujemy dom Twoich marzeń.